Life Festival Oświęcim to nie tylko muzyka. Każdego roku festiwalowym koncertom towarzyszą także wydarzenia kulturalne oraz warsztaty edukacyjne. Jesteśmy teraz przed Centrum Żydowskim w Oświęcimiu, gdzie odbywają się właśnie zorganizowane przez Amnesty International i Stowarzyszenie Romów w Polsce warsztaty Przymusowe wysiedlenia. Co byś zrobił, gdyby ktoś kazał ci opuścić twój dom?
To, to, to się przekłada na to, o czym mówimy chyba teraz. To jest ten skutek, mi się wydaje.
Jak udały się dzisiejsze warsztaty?
Wspaniale. Przyznam, że młodzież naprawdę była bardzo aktywna. Z jednej strony zadawali dużo pytań, ale też mieli bardzo, bardzo ciekawe komentarze, też bardzo cenne były głosy właśnie mówiące o tym, że warto jest działać, warto jest zmieniać, że każdy głos ma, ma znaczenie, że w sytuacji naruszenia praw człowieka musimy, musimy zabierać głos i musimy protestować, więc to było dla mnie najcenniejsze, usłyszeć takie głosy. Life Festival jest też dla nas bardzo szczególny, dlatego że jest to jedyny festiwal letni w Polsce, który nam daje taką możliwość, żeby, żeby tą część edukacyjną także poprowadzić.
A to, że jest ten podział na
Jak znalazłaś się na dzisiejszych warsztatach?
Znaczy są to zajęcia z Life, z Life Festival Oświęcim. Pani dyrektor zaprosiła nas na te warsztaty. Z chęcią przyszłam, akurat przed wakacjami też.
Jak podobały ci się dzisiejsze warsztaty?
E, Bardzo mi się podobały i uważam, że powinny być częściej organizowane wyskoki tego typu, ponieważ e, powinno się budzić świadomość obywatelską w ludziach, ukazywać im realia, które są generalnie pomijane w, w życiu codziennym. No i nieczęsto właśnie zwraca się uwagę na, na sytuacje tego typu.